Czemu elektron zaczął fyrać w kółko? Bo gdyż, albowiem na karcie wzorów jest takie coś. Tam chyba jest rozpisane, czyli że wartość tej siły Lorentza to oznacza sinus kąta między wektorem prędkości i wektorem indukcji magnetycznej. W tym przypadku ten kąt jest kątem prostym, bo wektor indukcji magnetycznej jest skierowany za ekran, prędkość pionowo w górę. No oczywiście jakby tego wzoru nie było na karcie wzorów, to elektron by w życiu nie zaczął latać w kółko. Żartuję. Tak naprawdę nawet jakby go nie było na karcie wzorów, to elektron i tak by zaczął latać w kółko. Rozwiązując zadania z ruchu po okręgu, to jest zadanie z ruchu po okręgu, przeważnie spiszę sobie coś takiego, że siła dośrodkowa jest czymś tam, na przykład siłą Lorentza, albo siłą kulombowską, albo siłą grawitacji. Po prostu żądam istnienia siły dośrodkowej, gdy tylko widzę ruch w kółko. Tutaj mi napisali, że lata w kółko, więc pewnie no, musi istnieć siła dośrodkowa i pewnie będzie nią siła Lorentza, bo tylko ona się tak jakoś kojarzy i z prędkością, i z cząstką naładowaną, i jeszcze z polem magnetycznym. Skoro ona będzie pełnić rolę siły dośrodkowej, to albo zakrzywi mi ruch tej cząstki o tak, albo zakrzywi mi ruch tej cząstki o tak. Jedno z dwojga. Żeby wybrać, muszę ustalić, w którą stronę ta siła Lorentza będzie działać. Robię to z reguły lewej ręki, czyli drugim wektorem przebijam sobie lewą otwartą dłoń od wewnątrz do zewnątrz, a czterema palcami pokazuję kierunek pierwszego wektora, co wygląda mniej więcej tak jak na obrazku, który tu się dziś pojawi. Kciuk pokazuje w lewo, ale ponieważ tutaj mam do czynienia z cząstką ujemną, więc odwracam ostateczny wynik. Czyli stosuję regułę lewej ręki tak jak zwykle, ale ponieważ cząstka jest ujemna, to odwracam to, co mi wyszło. No i wychodzi mi, że siła Lorentza będzie zwrócona o tak. I ona będzie pełnić w tym ruchu rolę siły dośrodkowej. To znaczy, że tor cząstki będzie zakrzywiany o tak. Znaczy po chwili będzie se, powiedzmy tu, ten elektron. I z reguły lewej ręki wychodzi mi, kurczę, to miałby fragment koła. Z reguły lewej ręki wychodzi mi, że w tym miejscu siła Lorentza będzie zwrócona w dół. Bo ustawiam sobie łapsko znowu tak, żeby pokazać wektor prędkości. Wektor prędkości to teraz to tutaj. Prędkość się nie zmienia co do wartości, tylko co do kierunku. Ustawiam rękę o tak i odwracam wynik. No w efekcie tor cząstki zostanie zakrzywiony. I po chwili będzie gdzieś tu.
Widać, że siła Lorentza pełni tutaj rolę siły dośrodkowej. Później znowu zakrzywi tor cząstki. No i ona będzie latać w kółko, przy czym prędkość będzie styczna do toru. Ta siła nie może zmienić wartości prędkości, bo żeby zmienić wartość prędkości, potrzebujemy przyspieszenia, które ma ten sam kierunek co prędkość, a więc siły, która ma ten sam kierunek co prędkość. Bo gdyż to widać z równań. Chcemy zmienić prędkość, wartość prędkości. Potrzebuję, żeby przez jakiś czas działało przyspieszenie, które ma ten sam kierunek co prędkość. A żeby przyspieszenie miało ten sam kierunek co prędkość, siła musi mieć ten sam kierunek co prędkość. Tutaj siła jest prostopadła do prędkości, więc nie może zmienić jej wartości. Taka siła zmienia tylko kierunek prędkości. Siła dośrodkowa tak ma. No i tyle. Dobra, teraz rozwiązuję zadanie z ruchu po okręgu, czyli robię to, co w każdym innym zadaniu z ruchu po okręgu. Żądam istnienia siły dośrodkowej. Rolę siły dośrodkowej pełni coś tam, w tym przypadku siła Lorentza. Rozpisuję sobie siłę Lorentza tak jak umiem. Q, V, B i sinus kąta między wektorem prędkości i wektorem indukcji magnetycznej, sinus 90 stopni w tym przypadku to jest, czyli 1. No a tutaj siłę dośrodkową rozpiszę masa razy przyspieszenie dośrodkowe, no bo każdą siłę tak się rozpisuje, a przyspieszenie dośrodkowe rozpiszę z tego wzoru, który pasuje mi do danych albo szukanych. Promień jest szukany, więc, a prędkość dana, więc v kwadrat przez r dobrze zadziała. Mogłem to już wcześniej skrócić. No, coś tu wyszło. Może zrobimy rachunek jednostek. Jeśli wyjdzie metr, no to fajnie, jeśli nie, to szukam błędów w przekształceniach. Potrzebuję rozpisać Teslę. Czy pamiętam, jak się wyraża Tesla przez jednostki podstawowe? Nie. Czy zamierzam się tego uczyć na pamięć? Nie. Czemu? Bo wystarczy dowolny wzór, w którym jest B, żeby sobie z tego wyprowadzić jednostkę. Pokażę. Na przykład przekształcam, żeby mieć B równe coś tam. I wygląda na to, że Tesla to Newton przez Coulomb razy metr na sekundę. Nie? Takie proste. Kilogram razy metr na sekundę tu niewiele mogę rozpisać, bo to już jest rozpisane na jednostki podstawowe. Mogę na jednej kresce zapisać. Coulomb to jest amper razy sekunda. No a ta Tesla w takim razie to będzie Newton przez Coulomb, czyli amper razy sekunda, razy metr na sekundę. Absolutnie nie umiem skracać w ułamkach piętrowych, więc się ich pozbywam. Tu mnożę razy odwrotność, czyli mam newton razy sekunda przez metr. I teraz mnożę razy odwrotność.
No i mam kilogram razy metr kwadrat przez newton razy sekunda kwadrat. Teraz rozpisuję newtona na jednostki podstawowe, to akurat pamiętam. Wyszedł metr, to w sumie miło, jak promień wychodzi w metrach. Mi postawienie, zobaczymy, ile to jest. Za jaką masę postawię masę elektronu. Prędkość to było 3 km na sekundę. Jako ładunek postawiam ładunek elektronu, czyli ładunek elementarny. Nie będę pisał jednostek w równaniu, skoro już wykazałem, że jednostką będzie metr. Na maturze potęgi musiałbym w pamięci zrobić, bo tam nie mam kalkulatora. Ale nie jestem na maturze, więc klepię wszystko w kalkulator. Czemu tak mały promień koła? Bo wziąłem bardzo lekką cząstkę elementarną, najlżejszą. I wziąłem bardzo silne pole magnetyczne. Tesla to jest w ogóle duża jednostka. 5 Tesli to jest duże pole.